No, w tym kontekście, żeby po prostu, no, wiemy, że obecny prezydent panu szkaluje, zadaje takich różnych pytań, których można wyprowadzić człowieka z równowagi, żeby pan po prostu trzymał się i nie pozwolił wyprowadzić się z równowagi.
Trzymać kciuki. No trzeba trzymać się.
Nie dam się wyprowadzić z równowagi.
Trzymać kciuki.
Dobrze, już to przeczytam w takim razie. Przeczytam w takim razie. Gratulacje dla pana za... Trzeba złożyć, ponieważ taka była prośba Sejmu, którą ja spełniłem.
W imieniu Rady Rejonowej SDRP serdecznie witam na terenie Wolsztyńskim i przedstawiam gospodarza tutaj tego obiektu.
Dobry. No właśnie. Cześć, przyjacielu. Cześć, a jak masz na imię? Łukasz. Cześć, drogi Łukaszu.
Serdecznie witamy przyszłego prezydenta.
Bardzo miło. Bardzo miło. To tutaj, panie.
Dyrektorka naszego banku.
Mhm.
Chcemy dostąpić do wykupu na następny rok.
Ale to jest w jakimś takim jednym kawałku, czy to jest rozproszone?
Rozproszone. Ja mam jedno gospodarstwo targowe, twórstwem, gorzelnię, a drugie mam samą ziemię.
Mhm. I co pan hoduje, co pan uprawia?
Trzodę. Zawsze miałem gdzieś 1000 sztuk tuczników, w tej chwili mamy 3000 tuczników.
A zakłady mięsne są obok.
Przylep.
Ale nie pana.
Nie, przetwórstwa nie mam, ale mam tu serdecznie kolegów, którzy mają przetwórstwa i z nimi kooperujemy.
Nie, jeszcze nie. A z upraw to co?
Zboże, pod trzodę przeważnie. Tak.
Czyli takie...
Kredyt gospodarza, zawsze rodziców.
Nie, ale moje to pan, ale w ogóle w okolicy.
Były PGR-y, to były w okolicy, ale były PGR-a.
No ale w tej chwili ta ziemia wokół tego gospodara.
W tej chwili jest tak.
Nie, ale program nie, no za 5 lat nie. Początek będzie za ryzykowny, natomiast program przystosowawczy dla rolnictwa może być dłuższy. Nie musi być pięcioletni, on może być nieco dłuższy. A w tej chwili czego się boicie na przykład, że co, że za tanie jest polskie rolnictwo?
Konkurowanie, nikt nie pomaga. Nikt nie pomaga. Dlaczego mamy konkurować? Wiadomo, że jeżeli włączy się w to kraj, włączy się w to rząd.
łączyć z panem prezydentem, pomoże nam, a my też będziemy mogli wyjść z tym wszystkim.
No w tej chwili przy takim 1000 świń to ile można zarobić? To znaczy jaka jest rentowność takiej jednej sztuki? No, mówię, zaczynam hodować, płacę i tak dalej. Pół miliona się wychodzi na jednej sztuce?
Do pół miliona.
500 tysięcy.
Zależy, bo ta cena jest zróżnicowana.
No tak, no ale rozumiem, że to ciężka praca za pół miliona zysku.
Do pół miliona tak średnio. Znaczy na dużej ilości. Bo to jeszcze coś zostaje, ale na małej ilości, jak to mówię, mała rolnicy, małej hektarek i małej pobycie trzody, to tu to ciężko.
Jest więcej, tak,
Nie pieniędzy.
120.
Normalnie nie pieniędzy.
Środki do produkcji drożeją, skoro jakiś reprezentacyjnych imprez, to teraz wszystko drożeje, nawozy, no wszystkie środki do produkcji. Od prądu można zacząć. Wszystko.
A w tej chwili sytuacja z tym tam jak wygląda? Stańsław to jest Staszkowej, tak? No jak jest najstarsza, to jeszcze.
Nie da się, nie da się trzymać.
Nie daj się pan Wałęsie w środę!
Będziemy z panem, będziemy zawsze z panem.
Zarządu i wszystkich mieszkańców.
Cześć.
Witamy pana serdecznie.
Bądź spokojni.
No życzymy panu sukcesów, a że te sukcesy, wie pan, są szczere, niech pan zobaczy tutaj, co w naszej gminie się stało.
No.
U nas już jest po wyborach,
Jasny piorun, no dlaczego tego w całym kraju nie było?
dlatego tak skromnie, tu kwiatki, wiem, że kwiatów pan ma dosyć, to proszę pani Wańkowej proszę przekazać, ale jeszcze bym prosił, no taką pamiąteczkę na tym naszym...
Słuchajcie, 5001. Dziękuję bardzo, dziękuję. O podpis? Niech się pan nie denerwuje.
No, ja myślałem, że jestem wyższy od pana.
Nie, nie, nie.
Nie, bo ja mam trochę mniej włosów, wie pan, i tu jeszcze bym prosił, no, włosy.
A to pan myśli, to włosy decydują.
Aha, nie, jeszcze jedno, bo wie pan co, jestem troszeczkę podenerwowany.
Nie, to złe dobrze. Wyrzuć go.
Weź pan tu, mówię tak, nie?
Zaraz spokojnie, nie denerwuj się. No widzicie, że mnie co ratuje, to spokój.
Spokój.
I co jeszcze panu miałem zaznaczyć, że to jest najpiękniejsza gmina w Polsce i nie chcemy panu teraz przeszkadzać, bo pan teraz ma strasznie dużo pracy i tak dalej. Niech pan pamięta o nas później. No, mistrz gospodarności i najpiękniejsza gmina w Polsce, zresztą to jest napisane, i zapraszamy pana po wyborach. I wtedy możemy wymienić doświadczenia i żeby pan nas, jak to się słuchał.
Dobra.
I tu, jeżeli można osobiście, Adam Cukier.
A tu dla kogo? No. Adamowi.
Szkoda, że ja nie zagrałam.
Szanowni Państwo, przepraszam najmocniej, ale ze względu na przyczyny ode mnie niezależne i bardzo osobiste nie mogłem być u Was i spotkać się z Wami w Wolsztynie. Korzystam z tej okazji, aby Was pozdrowić, życzyć Wam wszystkiego najlepszego, podziękować za życzliwość i prosić o głosy 19 listopada. Jestem przekonany, że niedługo się zobaczymy.
Ole, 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 ole. Ole, ole, wygraj, ole, ole, na prezydenta tylko ty. Ole, ole, dzisiaj, ole, ole, wybierzmy przyszłość oraz styl. Kadencję już Lechów kończy swą. Najwyższy czas, aby zmienić go. Choć wielu jest takich, którzy chcą. Ja jedno wiem, że to będzie on. Ole, ole, wygraj, ole, ole, na prezydenta tylko ty. Ole, ole, dzisiaj, ole, ole, wybierzmy przyszłość oraz styl. Ole, ole, wygraj, ole, ole, na prezydenta tylko ty. Ole, ole, dzisiaj, ole, ole, wybierzmy przyszłość oraz styl.
Prezydent to taki ktoś jak ty. Polityk to ma realne sny. I program jest to na pewno ty. Poprowadź kraj poprzez reform dni. Ole, ole, wygraj, ole, ole, na prezydenta tylko ty. Ole, ole, dzisiaj, ole, ole, wybierzmy przyszłość oraz styl. Ole, ole, wygraj, ole, ole, na prezydenta tylko ty. Ole, ole, dzisiaj, ole, ole, wybierzmy przyszłość oraz styl.
Wɛdewie, wɛdewie, enyumonyanu, udia ebedi w'anim o, ɔlɛ the president.
Olek, o, Olek. O, Olek, o, Olek. Ole, Olek, wygraj, ole, Olek, na prezydenta tylko ty. Ole, Olek, dzisiaj, ole, Olek, wybierzmy przyszłość oraz styl. Ole, Olek, wygraj, ole, Olek, na prezydenta tylko ty. Ole, Olek, dzisiaj, ole, Olek, wybierzmy przyszłość oraz styl.
Nie uzyskał żadnego głosu. Aleksander 8 głosów, co stanowi 60.
Co stanowi 9%.